My teraz nagrywamy.
Siemaneczko, ziomeczki, ja jestem Marol, a dzisiaj będziemy nagrywać G T A pięć.
<laughs>
Już zaczęliśmy sobie misję, nie nagrywało się tamten odcinek, <laughs> to musieliśmy jeszcze raz włączyć.
No bo yy, przypomniało nam się, że na, tak naprawdę y, gadaliśmy sami do siebie i nas nie, nie nagrywaliśmy, <laughs> więc to było dziwne.
No, no bo my nie wiedzieliśmy, co jest włączone. No i teraz y, robimy misję na G T A pięć.
Maro, niech ten Trevor spojrzy na swój ryj.
No.
Przecież jak on wygląda?
No.
Gdzie on ma garnitur?
Nie wiem. On, on, on jest psychopatą menelem.
No, żul, psychopata, menel.
Dziad pijok.
<clears throat> No. Pijak.
To jest właśnie nasz kochaniutki Trevorek.
Który, który ma dziwną chatę.
Trevor Philipsie. Ryj.
Mieszka w przyczepie na zakupy.
No, zakupy. Dobra, jedziemy do tego dziwaka. Gówniaka.
Dzisiaj właśnie chcemy zobaczyć zjawę na górze Chiliad.
Ale tego akurat nie zrobimy.
Pewnie wiemy, pewnie no wiadomo, że wy już widzieliście tą zjawę, ale my jeszcze nie. I właśnie mamy okazję.
Ja widziałem zjawę i chciałem ją zabić, to dostaniemy yy, chyba milion złotych.
Yy, nie da się jej zabić.
Da się.
Nie.
Kalu zabił. Ale była ja.
Nie zabił jej.
Po prostu został za nią. Dobra, nieważne, nie będziemy się gubili.
Nie zabił jej, mordo.
No. No i teraz właśnie sobie coś robimy. Karabin snajperski.
No, ale ty już robiłeś tą misję i...
Ale musimy jeszcze raz to zrobić.
Stary, jak robiłeś tą misję...
No bo to jest ta sama, no panie, ona jest długa ta misja.
Ale ja... To jest, no jest długa.
Ta misja jest długa, panie.
Jak latałeś, to i tak ci nie wychodziło. Nie mogłeś wylądować normalnie.
Wiem, bo to, a ta misja jest, ta miska jest długa.
Ta misja jest nienormalna.
Ta miska jest długa, jest nienormalna.
Jak, jaka, jaka miska?
To jest miska.
Przepraszam bardzo.
Dla mnie to jest miska.
To nie jest miska.
To nie jest misja. To jest miska.
To nie jest misja.
Gościu, gdzie, ej, gdzie on jest?
Maro, ale ty musisz ten filmik wpuścić na YouTube'a.
No, puściłem z twojego telefonu.
O Jezus Maria. Ja już to widzę.
Ja też widzę.
Jak widzicie, ruszamy jak Marol. Tak trochę.
Ej, gdzie, gdzie ten gościu jest?
Yy, sorry, że no, było szczekanie.
O, tutaj jest.